Witajcie kochani w kolejnym filmie, tak jak obiecałam, dzisiaj mam dla was inspiracje i gadżety i niestety jest już ta pora w roku, kiedy będzie mi się zdarzało nagrywać dla was również przy sztucznym świetle, czego nie znoszę. No ale co zrobić, takie mamy warunki, więc tak musimy sobie też radzić, więc wybaczcie, że ta jakość jest troszeczkę inna, ale no cóż, tak bywa. Dobrze, przejdźmy do rzeczy, bo wydaje mi się, że będę miała dosyć sporo wam do opowiadania i zacznę może od tych właśnie takich typowych inspiracji, inspiracji, e, czyli takich rzeczy popkulturalnych tak naprawdę. Jeżeli chodzi o muzykę w tym miesiącu, to moją, mam dwie takie główne inspiracje. Pierwsza inspiracja to jest coś związanego z programem The Voice of Poland. Ja już wam o tym programie mówiłam kiedyś, ale tym razem chcę o nim wspomnieć w jakiś tam szczególny sposób, dlatego że w końcu udało się jednej z naszych, jeżeli mogę tak nazwać. Mam tutaj na myśli Agnieszkę Czyż, którą może część YouTubeowiczek kojarzyć, dlatego że ja Agnieszkę kojarzę już od samego początku, jak tylko zaczęłam nagrywać filmy na YouTube i ona te filmy oglądała. I często komentowała e, i też dostałam od niej kilka wiadomości i e, naprawdę bardzo, bardzo dobrze ją kojarzę. Agnieszka też ma swój kanał do tej pory. E, natomiast to jest kanał zupełnie inny, bo jest to kanał właśnie muzyczny i e, w tym roku e, po ciągłym trzymaniu kciuków za nią, bo wiem, że wielokrotnie próbowała w różnych programach typu Talent Show, czy tam Mam Talent, czy, czy, czy różne inne rzeczy, e, to nigdy jej się nie udawało tak do końca, e, natomiast tym razem jej się udało i jest e, no jest teraz w takiej ścisłej czołówce. Mam nadzieję, że dostanie się do tych takich typowych programów na żywo i mocno trzymam za nią kciuki. I właśnie ona była takim największym motorem do tego, że zaczęłam, bo ja zna, znałam oczywiście już tą piosenkę, ale nie słuchałam jej aż tak. I chodzi tutaj o Another Day, Buckshot LeFonque, <laughs> chyba tak się to czyta, ja nie wiem, jestem kiepska z francuskiego, tak więc wybaczcie mi to. Um, Agnieszka tę piosenkę śpiewała właśnie na przesłuchaniach e, w ciemno i absolutnie po prostu e, wymiotła e, i do tej pory ja właśnie e, lubię sobie zarówno słuchać oryginalnej wersji, jak i tego wykonania Agnieszki z e, przesłuchań, tak więc to była pierwsza moja muzyczna inspiracja. No i druga moja muzyczna inspiracja jest związana z kanałem, który polecałam przy okazji e, moich polecanych kanałów w tym miesiącu. E, I chodzi o Sandrę, <laughs> e, którą, o której mówiłam na samym końcu. E, Sandra przy okazji swojego filmiku...
Teraz nie pamiętam, co to był za filmik. Na pewno wiem, że był to film, który nagrała tuż po tym, jak właśnie ją poleciłam. E, I tam umieściła kawałek piosenki e, Fools e, Lauren Aquilina, jeżeli dobrze czytam, bo z nazwiskami zawsze jest problem. E, I po prostu absolutnie się w tej piosence za zakochałam. Oczywiście przesłuchałam dużo więcej e, utworów tej wokalistki, ale ta jest moim absolutnym hitem, szczególnie teraz na te takie miesiące, kiedy e, jest po prostu potrzebujemy jakiegoś takiego wyciszenia i Um, tak miło sobie posiedzieć przy świecy i przy herbatce, jak wieczorem jest już ciemno, pod kocykiem, z książką i tak dalej. Po prostu cudo. Uwielbiam takie klimaty, tak więc jeżeli wy lubicie właśnie taką spokojną muzykę, w zasadzie tylko przy akompaniamencie pianina, tam niewiele jest innych instrumentów, elektroniki w zasadzie wcale, to serdecznie polecam. No i to by było wszystko, jeżeli chodzi o muzykę. Jeżeli chodzi o książki, o dziwo mam dzisiaj dla was dwie, tak sama siebie też zaskoczyłam, ale ruszyłam w końcu swoje czytanie. Ja myślę, że to jest związane z porą roku, po prostu latem aż tak bardzo chyba nie chce mi się czytać, nie wiem czy... no tak chyba jest po prostu, szczerze mówiąc. E, Natomiast teraz właśnie powróciłam do czytania e, i pierwszą książką, o której chciałabym wam opowiedzieć, to jest e, Pociąg do miłości. E, wiem, brzmi dosyć tak kiczowato i w ogóle i też właśnie bałam się, że będzie jakiś taki straszny harlekin, nie wiadomo co. E, natomiast książka naprawdę bardzo mnie wciągnęła, jest bardzo sympatyczna. E, generalnie opowiada o e, właśnie e, podróży pociągiem i o tym, co się tam e, na pokładzie tego pociągu dzieje. E, z dosyć zaskakującym dla mnie zaskoczeniem. Ja nie jestem osobą, która jakoś bardzo analizuje tego typu rzeczy, dlatego też nie, nie, nie spodziewałam się takiego zakończenia, jakie, e, jakie było, e, jaka tam sytuacja na końcu wyniknęła. Tak więc e, dla mnie bardzo fajna książka, bardzo lekka. Ja ją kupiłam chyba na początku tego roku i leżała sobie, leżała, aż w końcu ją przeczytałam. E, no i druga książka, którą przeczytałam, to jest coś, co leżało u mnie ponad rok chyba. Tak wydaje mi się, że kupiłam ją we wrześniu w zeszłym roku. E, I to jest książka, którą ja e, obiecałam sobie, że przeczytam e, i najpierw ją przeczytam, a dopiero potem obejrzę film i chodzi tutaj o The Notebook, czyli o pamiętnik, o którym pewnie e, większość z was słyszała, większość z was czytała, oglądała i tak dalej. No i tuż po tym, od razu w zasadzie, jak tylko skończyłam książkę, którą przeczytałam e, w dwa wieczory, przeczytałabym w jeden, ale ponieważ e, no troszeczkę dopadło mnie przeziębienie, zresztą w dalszym ciągu mówię trochę przez nos i w ogóle e, co jakiś czas łapie mnie atak kaszlu, tak więc jestem taka dziwna. E, nie miałam po prostu siły na to, żeby przeczytać jej w jeden wieczór. E, przeczytałam ją w dwa wieczory i e, tak naprawdę od razu wzięłam się za oglądanie filmu. E, I powiem wam tak, że książka wydaje mi się w pewnych momentach, mówiąc brzydko, taka bardziej słodko pierdząca. E, w filmie jest ten związek głównych bohaterów bardziej nacechowany jakimiś tam takimi dramatycznymi akcjami i, i, i w ogóle. W książce tego nie ma, natomiast w książce są inne elementy, których nie ma w których nie ma w e, filmie. Um, tak więc myślę, że oba, e, obie wersje warto, warto obejrzeć i przeczytać, może tak. Um, I e, powiem wam szczerze, że <clears throat> podobało mi się, aczkolwiek przez to, że jak się nasłuchałam, że jest to najpiękniejsza historia o miłości i tak dalej, i tak dalej, e, nie płakałam na filmie. Właśnie dziwne to jest, bo ja płaczę na wszystkim, ale nie płakałam, może dlatego, że znałam zakończenie, przez to, że przeczytałam książkę i nie wzruszyło mnie to aż tak bardzo, jakby mnie wzruszyło, gdybym tej książki nie przeczytała. Nie, nie żałuję, bo nie był to zmarnowany czas, ale przez to, że przeważnie chyba tak jest, że jak o czymś się nasłuchamy, że jest takie och i ach i w ogóle, a potem oglądamy to albo po prostu mamy z tym styczność w jakiś sposób, to się rozczarowujemy. Jeżeli chodzi o filmy w tym miesiącu, to ten miesiąc w ogóle był wybitnie płodny w filmy, jeżeli o mnie chodzi. Strasznie dużo filmów obejrzałam, ale wszystko to tak naprawdę były... Znaczy wszystko? No oprócz Pamiętnika to wszystko to były raczej komedie, e, nic takiego bardzo e, poważnego. I em, coś co tak, najgłupszy film jaki <laughs> widziałam w tym miesiącu, to po prostu szok na tym. Byłam w kinie podczas mojego pobytu w Częstochowie i to jest film, który się nazywa To jest koniec. E, I to jest po prostu najgłupsza amerykańska komedia, jaką widziałam w życiu. E, co prawda ubaw mieliśmy popachy, bo akurat tak się zdarzyło, że, że praktycznie nikogo nie było na sali oprócz nas, więc śmialiśmy się tak, jakbyśmy to oglądali u siebie w domu i w ogóle taki był klimat. Um, ale film jest totalnie durny i <laughs> naprawdę czegoś tak głupiego to dawno nie widziałam. Nie chcę, nie chcę wam, nie chcę wam tutaj mówić w żaden sposób e, szczegółów. E, teoretycznie niby film opowiada o apokalipsie i jest przedstawiony właśnie z, tako, z takiego typowego amerykańskiego, głupawego punktu widzenia, no bo jako że z zamiaru ma być to komedia, no to jest to ujęte w taki bardzo głupawy um, i typowo amerykański sposób, tak więc um, to był najgłupszy film, jaki widziałam, jeżeli chodzi o komedię. Natomiast bardzo spodobał mi się film, e, który po polsku jest przetłumaczony na Wielkie Uderzenie. Um, ja w ogóle lubię filmy z tym aktorem, mam na myśli tutaj Kevina Jamesa. E, w zasadzie wszystkie filmy, które są z nim, on jest takim e, fajnym, milusim e, facetem, takim misiakiem trochę, bo on jest taki trochę właśnie przy kości, ale w tym filmie e, widać w ogóle takie mocno zarysowane bicepsy i w ogóle fajnie wygląda, naprawdę fajnie wygląda. E, I to jest właśnie opowieść o nauczycielu, który postanawia, e, walcząc w M M A, e, zdobyć fundusze na to, żeby jego przyjaciel, również nauczyciel z tej samej szkoły, nie stracił pracy. E, bardzo fajny, motywujący, pozytywny film. E, już nie taka mocno głupawa amerykańska komedia. Po prostu, tak jak mówię, bardzo lubię filmy z tym aktorem, więc i ten film bardzo, bardzo mi się spodobał. Możemy teraz przejść do już takich rzeczy, które mogę wam pokazać. E, jeżeli chodzi o case'y w tym miesiącu, e, to królowały dwa.
I tak, oba są zwierzątkowe. <laughs> Ten case zamówiłam sobie na eBay, opowiadałam wam o tym w haulu z eBay, to jest właśnie taki czarny kociak i on jest taki naprawdę gruby, masywny. Telefon był dwa razy cięższy, jak nosiłam właśnie, jak go nosiłam go w nim. Natomiast ten case dostałam od Pauli, od Boogiesilver, z którą pewnie jak oglądacie ten film, e, spędzam e, właśnie miło <laughs> czas. E, I on, z tego co wiem, pochodzi z Primarka i to jest taka właśnie urocza różowa sowa. Jeżeli chodzi o zapach, to tutaj e, ci, którzy oglądają mój kanał na bieżąco, nie będą zaskoczeni. E, w tym miesiącu jest to e, Merry Marshmallow z... Ale powiedziałam po rosyjsku Merry Marshmallow. <laughs> Niech będzie Merry Marshmallow z Yankee Candle z tej kolekcji zimowej. Ja o niej opowiadałam przy okazji właśnie przedstawiania Wam całej kolekcji Q cztery na rok dwa tysiące trzynaście. I to jest mój ulubiony zapach, właśnie taki mocno słodki. Dla mnie to pachnie jak właśnie takie stopione pianki nad, nad jakimś ogniskiem albo na grillu, tak jak my robiliśmy w, w Irlandii. Bardzo dobrze mi się kojarzy, e, bardzo dużo ją paliłam, strasznie ją lubię i e, naprawdę bardzo, bardzo fajna świeca. Myślę, że jeszcze będzie mi towarzyszyć w następnym miesiącu, a już w grudniu to już pewnie najbardziej, jako że będzie najbardziej to taki najbardziej świąteczny zapach, jaki ja mam w sumie. Um, Jeżeli chodzi w ogóle o, yy, o woski, to w zasadzie nie o, nie, nie o woski, o Yankee Candle, to coś związanego z woskami, ale nie o same woski mi chodzi, bo ja tych wosków mam bardzo dużo, bo jako ambasadorka Goodies kropka p l dostałam ich kiedyś około pięćdziesięciu. Um, tak więc e, troszeczkę się podzieliłam, ale w dalszym ciągu jest ich e, całe mnóstwo. E, no i miałam problem z tym, gdzie je trzymać i tutaj e, z pomocną dłonią wyszło do mnie Goti i mam taki przepiękny e, miętowy koszyk. Tutaj są właśnie wszystkie moje woski, oczywiście każdy zapakowany w, osie-, w osobny strunowy woreczek. O tym też Wam już w zeszłym roku mówiłam. E, natomiast koszyk jest naprawdę fantastyczny, uwielbiam go, ma przepiękny pastelowy kolor e, i naprawdę świetnie mi się tutaj sprawdza, jeżeli chodzi o trzymanie wosków. A jeżeli właśnie jesteśmy przy Goti, to chciałam Wam powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy, bo w tym miesiącu, y, mam nadzieję, że jak to mówię, to jeszcze te rzeczy są dostępne, bo jest to limitowana edycja. E, w tym miesiącu Karolina ze stylizacji e, zawiązała taką bliższą współpracę z Goti w celu e, stworzenia bransoletki e, właśnie takiej personalizowanej, typowo karolinowej, czyli z szarego jadeitu, z zawieszką e, w kształcie czaszki i z grawerem e, stylizację na tej czaszce. No jest po prostu e, fantastyczna. Ja swoją e, właśnie dostałam od Karoliny i jest, jestem w niej zakochana, jest naprawdę absolutnie piękna. Natomiast wy możecie swoją oczywiście zamówić na Goti, jeżeli macie ochotę, ja wam e, podlinkuję wszystko na dole. E, mam nadzieję, że i mnie się uda taką um, bransoletkę w mojej wersji zrobić. Tak więc zobaczymy, nie zapeszajmy. Tutaj taki wam mały sneak peek daję, ale zobaczymy, jak to będzie.
No i ostatnia rzecz, o której chciałam Wam opowiedzieć, to chyba będzie dość oczywista, która jest ulubieńcem października, a mianowicie jest to mój tatuaż. Jeżeli chodzi o mój tatuaż, to pewnie większość z Was już wie, jak on wygląda, jak to było, ponieważ robiłam całego vloga z robienia tego tatuażu. Jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to też podlinkuję Wam go na dole. Robiłam go w Stara Baba Tattoo w Warszawie u Daniela. Jestem niesamowicie zako- e, zakończona. <laughs> Tak, zakończona jestem, też jestem zakończona. E, jestem zachwycona tym tatuażem, to jest moje spełnione marzenie. Jest taki, jak chciałam, w tym miejscu, w którym chciałam i taki miał być. Jest to naprawdę mocno przemyślane i e, tutaj e, no jakby nie ma dyskusji na ten temat w ogóle. Tak więc uważam, że fajnie, jeżeli e, takie marzenia w ogóle nam się spełniają. Ja o tym myślałam naprawdę bardzo, bardzo długo, w końcu to zrobiłam, jestem mega szczęśliwa z tego powodu. E, tak więc no, to by było wszystko, jeżeli chodzi o moje inspiracje i gadżety z października. Bardzo różnorodne tutaj miałam w tym miesiącu dla Was e, właśnie te rzeczy, o których Wam opowiadałam i było ich dosyć sporo, ale mam nadzieję, że Was nie zanudziłam i że obejrzeliście to z przyjemnością. No, a dzisiaj dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!